Witam, chciałbym wam przedstawić Polish Patch 2010 do FIFA 2010. Dobra, zaczynamy. Wejdę sobie w ustawienia gry, tutaj gram właśnie na początkującym, no. Bozia mnie nie obdarzyła umiejętnościami do FIFA, do piłki nożnej. Sterowanie. Więc sobie modyfikuj składy. Obierzemy, wezmę sobie może Chelsea. No tutaj zobaczcie, już składy bardzo dopracowane, uaktualnione przy tym patchu. Dosłownie palce lizać. Zobaczcie, no już menu zmienione, wszystko jest praktycznie odmienione w tym patchu. Dużo nowości. Dobra, sobie wejdę tutaj w edycję. Może zedytuję sobie. Teraz poszukamy. Może będzie. Dobra, na niego wezmę. Teraz wam zademonstruję nowe korki. Zobaczcie. Dużo jest. Czerwone, niebieskie, Adidasa, Pumy. Mercurialów jest chyba z 5 par albo 6. Adidasa. Tam trochę jest dodano, dużo bandy, wszystko tutaj jest dodane. Ten patch na moje oko gdzieś zajmuje giga 30, ale moim zdaniem to się opłacało, no bo to zmienia praktycznie całą grę, poprawia grafikę. O, twarze, zobaczcie jaki podobny, zmienia twarz na niego, no także dużo pozmieniało tutaj. Teraz wam pokażę właśnie ile drużyn podochodziło. Zobaczmy. Z czeskich ile podochodziło. Z francuskich. Masakra. No bo bez patcha to tam można powiedzieć, że gówno było, nie? A w patchu to i dużo właśnie zaraz pokażę wam, zademonstruję tutaj, doszło więcej polskich lig. <coughs> Także wiecie. Nie oglądajcie się. Szukajcie, jak chcecie, linki wam mogę podać do tego. Napiszcie w profilu albo na prywatnej. Ja wam podam, sobie ściągniecie i sami przetestujecie na swoich kompach. Masakra mi się to spodobało, teraz pogram sobie troszkę, no i zobaczymy. Tutaj trochę wam podemonstruję, to trochę potrwa. Ale żebyście wiedzieli, co właśnie po to chodziło, bo w ciemno to nie ma co właśnie sobie ściągać. Norwegia.
Teraz Polska. Druga liga. Też druga liga. Ale to już jest ekstraklasa, czy... No. Ale strasznie dużo, ale zobaczmy jaki poziom. Jedna gwiazdka to taka cienizna, że masakra. W porównaniu do angielskiej to to jest szczyt możliwości. O, to była pierwsza liga, to jest portugalska. Reprezentację to wiecie. Chociaż cofnę. Na przykład wcześniej nie było Holandii, a jest. Czech nie było na przykład. Zobaczcie. A jest. Są Czechy uaktualnione. Tak mi się przynajmniej zdawało, nie? Ale nie wiem. Teraz się zademonstruję. Poszukamy. Może zademonstruję, jak wyglądają bramkarze. Bo są też uaktualnione. Wygląd na przykład, no. Nie no, wezmę sobie na przykład, nie wiem, Casillasa. Gdzie ten Real, gdzie ten Real? No dobra jest, zobaczcie. Zobaczcie. Buty Reeboka, takie jak ma naprawdę. Rękawice, nie wiem jakiej marki, pewnie Adidas. Ale zobaczcie jeszcze raz, buty Reeboka. Masakra. Tak to by mu dali jakieś zwyklaki. Zobaczmy, Jerzy Dudek, jaki podobny. <laughs> Koks. No dobra. Weźmiemy sobie tryb menadżerski. Okej, okej. O, i zobaczcie, sobie tutaj wpiszę. Mister Boruch. Tak. Może nie tak. Tutaj Boruch. Tam Mister. No i paś. No teraz wam zademonstruję, jakie twarze podochodziły. Zobaczmy polskich trenerów ekstraklasy. To wam powiem, że tak za bardzo ich nie znam, ale co mi tam. To był Franciszek Smuda, polski trener aktualny. I sobie takie, to już było, bez dodatku. Data i to wszystkie pierdoły.
Dobra. To gramy. Demonstruję wam, jak wygląda to. Wezmę sobie może... No Barsę sobie wezmę. Gdzie to Barca? Gdzie ona jest? No dobra, jest. Tutaj zobaczcie, lata to było. Zima, można sobie wstawić pogodę dnia. No i może Liverpool. Zmienię strój, dobra, okej. Wezmę jeszcze. Wezmę krycie. Kto ma kogo kryć? Też dobra opcja. Kto ma wykonywać? Na przykład tutaj wezmę Messiego sobie. No tutaj wezmę Iniestę, a tutaj Ibrahimowicza. No i dobra. No i gramy. Powiem wam, że właśnie mam angielską wersję FIFA. No i jak wgrałem tego patcha, to już wszystko miałem spolszczone, komentarz itp. Nie? Także jak macie angielskie, to tylko wystarczy wgrać właśnie tego patcha, który będziecie chcieli, to wam podam do niego linki, o ile będziecie chcieli, ale myślę, że będziecie chcieli, więc zobaczcie.
Witamy i zapraszamy na mecz towarzyski, ale myślę, że w nim będzie wiele walki. Oba zespoły chcą sprawdzić swoje formacje, ustawienie drużyny i taktykę.
Pozmieniane, dużo pozmieniane, zobaczcie bandy.
Wydaje mi się, że rzeczywiście, Darek, szykuje nam się znakomity pojedynek.
Myślę, że nawet grafika się różni, trochę stroje uaktualnione.
Widać to po koncentracji zawodników. Na pewno nie odpuszczą dzisiejszego meczu.
No i co za tym chodzi, twarze.
Możemy być świadkami ciekawego widowiska.
Super patch, serdecznie go polecam. Do zobaczenia, MrBoruch.